Oczy Zbrodni. Julita Maria M. Zanim Pamela Smart pojawia się na więziennym korytarzu, słychać jej kroki. Obcasy uderzają o płytki, a ona przemyka między celami w nieustannym ruchu. Wśród współwięźniarek zyskała przydomek Dzwoneczek, jak bajkowa wróżka, która zawsze gdzieś się spieszy, próbując zapomnieć o mijającym czasie. Jeszcze na długo przed medialnym szaleństwem wokół sprawy O J Simpsona, to właśnie Smart stała się bohaterką pierwszego w historii U S A w pełni transmitowanego procesu o morderstwo. Jej historia pełna obsesji i zdrady przyciągnęła uwagę całego kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Court T V pokazało rozprawę, a lokalna stacja w New Hampshire tymczasowo zdjęła codzienne seriale, by nadać relacje o miłości i nienawiści na sali sądowej. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Oczy Zbrodni. Dzisiaj przedstawię historię kobiety, której życie zostało wystawione na publiczną krytykę, a jej czyny prowadzą do refleksji nad własnymi decyzjami i odpowiedzialnością. Mam na imię Julita i w podcaście Oczy Zbrodni przedstawiam Wam historie straszne, przykre i takie, które nigdy nie powinny się wydarzyć. Dziękuję wszystkim za każdą subskrypcję, za każdego lajka i komentarz. Oczywiście wszystkich, którzy są tu po raz pierwszy, zachęcam, by zostali ze mną na dłużej. Nie przedłużając, zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Oblicza Pameli Smart. Pamela Wojas wzięła ślub z Gregorym Smartem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ich historia zaczęła się kilka lat wcześniej podczas rodzinnej wizyty Pameli w New Hampshire. To właśnie na jednym z lokalnych przyjęć spotkała młodego, pewnego siebie Grega. Znajomość szybko przerodziła się w związek. Kiedy Pamela kontynuowała studia komunikacyjne na Florida State University, Greg zdecydował się przenieść na Florydę i zamieszkać z nią. Ona chodziła na zajęcia, a w przerwach zdobywała doświadczenie w mediach. Odbywała staż w lokalnej telewizji, a w studenckiej rozgłośni prowadziła audycję o muzyce metalowej zatytułowaną Metal Madness. Twierdziła, że pełniła tam funkcję osoby odpowiedzialnej za promocję, co w praktyce oznaczało rozdawanie przepustek za kulisy koncertów zespołów pokroju Scorpions czy Whitesnake. Wspominała później, że wszyscy ją tam znali i miała dostęp za scenę, dokąd tylko chciała, co sprawiało, że czuła się, jakby wszystko miała pod kontrolą.
Pamela od lat wyobrażała sobie, że zostanie reporterką telewizyjną. Marzyła o karierze na miarę Barbary Walters. Po studiach rzeczywistość okazała się jednak mniej łaskawa. Mimo prób nie udało jej się znaleźć stabilnej, dobrze płatnej pracy w mediach. Gdy jej matka poinformowała o wolnym etacie w rodzinnych stronach, Pamela i Greg zdecydowali się wrócić do New Hampshire. Zatrudniono ją jako dyrektorkę do spraw usług medialnych w jednym z lokalnych okręgów szkolnych. Do jej obowiązków należało między innymi przygotowanie materiałów wideo o charakterze edukacyjnym i wspierającym oraz zarządzanie wideoteką obejmującą jedenaście szkół w południowo-wschodniej części stanu. Smart wspominała później, że w tamtym czasie ich małżeństwo wydawało się stabilne. Greg pracował jako agent ubezpieczeniowy, a jednym z pierwszych prezentów, jakie jej podarował, był pies, Halen, nazwany na cześć jej ulubionego zespołu Van Halen. Młode małżeństwo zamieszkało w wynajętym mieszkaniu niedaleko jego rodziców, a teściowa pomagała jej urządzić wnętrze tak, by szybko poczuli się tam jak u siebie. Ich dni mijały zwyczajnie, a wolne weekendy często kończyły się spontanicznymi wyjazdami do kasyna Trump Plaza w Atlantic City. Smart wspominała, że ich małżeństwo zaczęło się sypać szybciej niż mogła przypuszczać. Nie minął nawet rok od ślubu, gdy Greg wyznał jej, że dopuścił się jednorazowej zdrady, a ona wtedy obwiniała siebie, mając wrażenie, że nie jest wystarczająca. W tym samym okresie prowadziła w szkołach program mający wzmacniać poczucie własnej wartości u uczniów. To właśnie dzięki tej inicjatywie poznała piętnastoletniego wolontariusza Billy'ego Flynna. Zapamiętała, że nastolatek, młodszy od niej o sześć lat, często okazywał jej wyjątkową uwagę i komplementował ją. Czasem zaczęła odwzajemniać emocjonalną więź, którą błędnie interpretowała jako wzajemne uczucie. Kwestia tego, kto zainicjował relację, do dziś pozostaje sporna. Mimo to Flynn, jak i Smart przyznali w swoich zeznaniach, że łączył ich romans. Według relacji Pameli ich współżycie rozpoczęło się w okolicach jego szesnastych urodzin i trwało około dwóch miesięcy. W tym czasie, jak utrzymywała, spotykali się seksualnie więcej niż pięć razy. Podkreślała również, że jej decyzje były w dużej mierze podszyte emocjami po wyznaniu męża o zdradzie, przyznając, że gdyby tego nie zrobił, pewnie nigdy nie posunęłaby się do związku z kimkolwiek innym. Już będąc w więzieniu, wielokrotnie próbowała zrozumieć, jak doszło do tego romansu.
Innym razem przyznawała, że sama nie potrafi pojąć własnych motywacji. pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, zaledwie sześć dni przed pierwszą rocznicą ślubu, Pamela Smart wróciła do domu po spotkaniu w pracy. W rogu mieszkania zobaczyła scenę, która na zawsze zmieniła jej życie. Jej dwudziestoczteroletni mąż, Gregory Smart, leżał na podłodze w kałuży krwi. Nie dawał oznak życia. Jak wspomina jej matka, Linda, w pierwszych dniach po zbrodni Pamela była w stanie skrajnego rozchwiania emocjonalnego. Raz pogrążona w głębokiej depresji, innym razem pobudzona do granic manii. Linda zdecydowała się zabrać córkę do ośrodka zdrowia psychicznego. Placówka była gotowa ją przyjąć, jednak w ostatniej chwili zarówno matka, jak i córka wycofały się. Linda tłumaczyła później, że nie mogła jej tam zostawić i wydawało jej się, że w domu będzie w stanie lepiej o nią zadbać. Dodała jednak, że teraz uważa to za fatalną decyzję. Miesiąc później sprawa morderstwa Gregory'ego Smarta zaczęła nabierać tempa. Dwóch znajomych, Billy'ego Flynna, Pete Randall i Vance Lee Time junior zwierzyło się koledze z klasy, że brali udział w zabójstwie. Ta informacja uruchomiła ciąg wydarzeń, który wkrótce doprowadził śledczych do samego Flynna i do Pameli Smart. W końcu cała trójka zgłosiła się na policję. Przyznali się do udziału w zbrodni i zdecydowali na współpracę ze śledczymi w zamian za złagodzenie kar. Według ich zeznań to Vance Letime junior kupił amunicję, wykorzystując pieniądze, które, jak twierdził, przekazała mu Pamela Smart. Billy Flynn oświadczył, że to on pociągnął za spust, oddając strzał w głowę Gregory'ego Smarta, podczas gdy Pete Randall miał trzymać nóż tuż przed twarzą ofiary, aby uniemożliwić mu jakikolwiek opór. Pochodzenie uczestników sprawy było wyraźnie różne. Chłopcy Billy Flynn, Pete Randall i Venice LeTime junior wychowali się w Seabrook, robotniczej dzielnicy. Pamela Smart dorastała natomiast w innym środowisku. Jej ojciec był pilotem linii Delta, a ona sama dorastała w rodzinie, która mimo skromnych początków zdołała zbudować komfortowe życie. Gdy chłopcy dowiedzieli się, że zostaną sądzeni jak dorośli, zeznali, że Smart miała szczegółowo planować zabójstwo. Miała zostawić otwarte drzwi, by mogli zaskoczyć męża po powrocie do domu, zasugerować upozorowanie włamania i obiecać im po pięćset dolarów za wykonanie zadania.
Pamela Smart od początku kwestionowała tę relację. Twierdziła, że nic z tego nie miało miejsca. Jednocześnie przyznała, że nie może całkowicie wykluczyć, iż Billy mógł błędnie zinterpretować jej słowa jako zachętę do popełnienia przestępstwa. Pamela tłumaczyła później, że podczas jednej z rozmów powiedziała Flynnowi: „Nie mogę tego zrobić, bo mam męża. Jeśli on to zrozumiał tak, że nie może mnie mieć, dopóki Greg jest przy mnie, oznacza to, że dopóki Greg tu jest, Billy nigdy nie będzie mógł mnie mieć tylko dla siebie. W czasie, gdy Flynn przebywał w więzieniu, Smart sama w znacznym stopniu ułatwiła śledczym ustalenie jej roli w sprawie. Prowadziła serię rozmów z Cecily Pierce, które były monitorowane zarówno za pomocą podsłuchu telefonicznego, jak i osobistego. Nagrania te, wykorzystane później podczas procesu wiosną następnego roku, sugerowały, że Smart próbowała nakłonić Pierce do składania fałszywych zeznań przed śledczymi. Według dokumentów miała mówić w jednej z podsłuchanych rozmów, że jeśli Pierce powie prawdę, będzie współwinna morderstwa. Rozmówczyni, zaskoczona tonem wypowiedzi, odpowiadała, pytając, co jej to da, jeśli zostanie wysłana do więzienia. Pamela Smart później utrzymywała, że całe te rozmowy były w istocie farsą. Twierdziła, że prowadziła własne prywatne śledztwo i udawała, że wie o zbrodni więcej, niż miała realnie wiedzieć. Podczas procesu jeden z przyjaciół jej męża potwierdził ten fragment jej zeznań. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Pamela Smart została oficjalnie aresztowana. Rozpoczął się proces, który przyciągnął uwagę mediów i miał wkrótce przerodzić się w medialny spektakl. Kiedy proces Pameli Smart rozpoczął się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, szybko stała się centralną postacią medialnego zainteresowania. Filigranowa, blond włosa i starannie ubrana, przyciągała uwagę reporterów i publiczności, którzy czasem określali ją mianem nauczycielki, określenia, które według Smart utrwalało niekorzystny stereotyp. W doniesieniach prasowych nie brakowało aluzji do jej muzycznych upodobań. Jeden z przebojów ulubionego zespołu Pameli nosił tytuł Hot for Teacher. Smart i jej obrońcy wielokrotnie podkreślali, że media nadmiernie koncentrowały się na jej wyglądzie. Nawet drobne detale, takie jak kokardy we włosach, które nosiła podczas procesu, stały się przedmiotem publicznej fascynacji, odwracając uwagę od meritum sprawy. Ława przysięgłych została odizolowana dopiero drugiego dnia obrad. Później ujawniono, że jedna z przysięgłych nagrywała w nocy własne refleksje na temat procesu.
Świadkowie także nie byli izolowani. Flynn i dwaj pozostali chłopcy mieszkali razem, co czasami pozwalało im wymieniać informacje o swoich zeznaniach. Zachowanie Pameli Smart na sali sądowej szybko wpisało się w narrację o niej jako księżniczce lodu. Nie uroniła ani jednej łzy podczas rozpraw, podczas gdy jej były kochanek Billy Flynn, chłopak o dużych oczach i charakterystycznej fryzurze w stylu czeskiego piłkarza lat osiemdziesiątych, otwarcie płakał na sali. Smart tłumaczyła później, że dorastała w przekonaniu, że opanowanie emocji jest cnotą. Jednak nocą, gdy nikt nie patrzył, zdarzało jej się szlochać w samotności, z dala od oczu innych. Jednym z kluczowych wątków w sprawie Pameli było przedstawienie jej jako starszej kobiety, która rzekomo wykorzystała swoje seksualne wdzięki, by uwieść nastolatka. W narracji oskarżenia Billy Flynn miał być prawiczkiem, a w mowie końcowej prokurator stwierdził, że przeżywał swoje pierwsze doświadczenie seksualne. Pamela podkreślała, że takie przedstawienie stworzyło wrażenie, iż Billy był niewinny, a ona pozbawiła go dziewictwa. Jej prawnicy, próbując podważyć zeznania Billa, wskazywali we wniosku o złagodzenie wyroku, że pojawiły się nowe dowody sugerujące, iż Flynn nie był prawiczkiem przed poznaniem Smart, bez przedstawienia szczegółowych materiałów dowodowych. Billy Flynn, którego podczas przesłuchania w sprawie zwolnienia warunkowego proszono, by po opuszczeniu więzienia nie udzielał wywiadów, odmówił komentarza za pośrednictwem swojego prawnika. Pamela Smart twierdziła natomiast, że to ona była niedoświadczona w miłości. W rozmowie telefonicznej przyznała, że w liceum miała doświadczenie seksualne z chłopakiem, ale na studiach była zbyt zajęta, by angażować się w randki, zanim poznała swojego przyszłego męża. Już w trakcie procesu było widoczne, że sprawa Pameli Smart przyciągnie uwagę mediów i przemysłu filmowego. Cecil Pierce, kluczowy świadek w sprawie, podpisała w tym czasie umowę na udział w produkcji filmowej. Granice między rzeczywistością a tym, co pokazywały telewizory w całym kraju, zaczęły się zacierać, także w sali sądowej. Flynn zeznał, że on i Smart obejrzeli film dziewięć i pół tygodnia, po czym odtworzyli w domu jedną z namiętnych scen. Pamela relacjonowała później, że miała wrażenie, iż Billy Flynn ma problem z odróżnieniem, gdzie zaczyna się rzeczywistość, a kończy film. Prokurator Maggiotto, siedzący przy stole oskarżenia, nie dał się jednak zwieść tym zapewnieniom i w późniejszym wywiadzie stwierdził, że dowody były przytłaczające, dodając, że po prostu nie sądził, żeby była aż tak wiarygodna. dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku ława przysięgłych uznała Pamelę Smart winną wpływania na świadków, spisku mającego na celu popełnienie morderstwa oraz współudziału w zabójstwie pierwszego stopnia. Zgodnie z prawem stanu New Hampshire, skazanie za współudział oznaczało, że Smart miała spędzić resztę życia w więzieniu.
Pewnej nocy w połowie lat dziewięćdziesiątych Pamela usiadła w fotelu w więziennym kinie Bedford Chills, nie wiedząc, jaki film będzie wyświetlony. Pierwsze sceny sprawiły, że poczuła dreszcz. Na ekranie pojawił się film Za wszelką cenę, w którym Nicole Kidman grała ambitną kobietę romansującą z nastolatkiem i manipulującą nim w sposób, który prowadzi do zabicia jej męża. Smart zamarła, przyznając później w wywiadzie, że oglądanie filmu było dla niej jak obserwowanie wypadku samochodowego i zastanawianie się, po co w ogóle to robi. Dopiero później docierało do niej, że ludzie naprawdę w to wierzą, bo widzieli to w telewizji. Smart tłumaczyła, że przedstawiono ją jako osobę niezrównoważoną, pustą w środku i tak ambitną, że gotowa była rozdeptać każdego, kto stanął na jej drodze, podczas gdy ona sama uważała, że wcale taka nie jest. Jej promotorka, Eleanor Pam, dodawała, że film był dla niej zabójczy, ponieważ strażnicy przychodzili do niej, mówiąc, że widzieli produkcję i wiedzą, co zrobiła. Według Pameli Smart w dwa tysiące trzecim roku jeden ze strażników więziennych dopuścił się wobec niej napaści seksualnej. Twierdziła, że zrobił jej zdjęcia w bieliźnie, w pozach przypominających te, które pokazywała ławie przysięgłych podczas procesu, a następnie groził jej śmiercią, jeśli komukolwiek o tym powie. Zdjęcia zostały później opublikowane przez tabloid National Enquirer. Strażnik zmarł w międzyczasie. Mimo dramatycznych wydarzeń Smart nie zaprzestała edukacji. W tym samym roku uzyskała tytuł magistra literatury angielskiej w Mercy College. Był to jej drugi magisterski dyplom po zdobyciu tytułu z prawa na Southern California University for Professional Studies dwa lata wcześniej. Jak twierdzi, obecnie pracuje nad doktoratem z teologii. Nie mam czasu na depresję, mówi Smart, która pełni funkcję przedstawicielki do spraw skarg i doradczyni w zakresie profilaktyki H I V dla współwięźniarek. Marzy także o pracy dla Organizacji Narodów Zjednoczonych w obszarze profilaktyki H I V, jeśli kiedykolwiek odzyska wolność. Jednak czasami wciąż odczuwa złość, szczególnie w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Flynn, który ożenił się jeszcze w więzieniu, oraz Randall zostali zwolnieni warunkowo. Vance Letime, który dostarczał broń i prowadził samochód użyty przy ucieczce, wyszedł na wolność w dwa tysiące piątym roku, a Raymond Flower, który czekał w samochodzie w noc morderstwa, został zwolniony warunkowo już w dwa tysiące trzecim roku. W słoneczne dni gniew wciąż narasta w jej wnętrzu. Myśli o mężczyznach zamieszanych w zabójstwo jej męża, którzy zostali zwolnieni warunkowo, nie dają jej spokoju. Przypuszcza, że pewnie teraz są na plaży i wiodą luksusowe życie. Uwolnienie czterech osób dodatkowo wzmocniło głos zwolenników Pameli, którzy podkreślali rolę płci w tej sprawie.
Feministki od razu to zrozumiały, mówi Pam, emerytowana profesor City University of New York i przewodnicząca Veteran Feminist of America, organizacji non-profit zajmującą się historią feminizmu. Było jasne, że była ona dwudziestowieczną wersją wszystkich kobiecych złoczyńców w historii. Gloria Steinem, legendarna działaczka feministyczna, odniosła się do zwolnień i określiła wyrok na Smart jako ogromną niesprawiedliwość. Joyce Maynard, autorka powieści zainspirowanej medialnym relacjonowaniem sprawy, napisała list do biura gubernatora. Bez względu na to, w jakim stopniu moja książka wpłynęła na szansę Pameli Smart na sprawiedliwe przesłuchanie w sprawie zwolnienia warunkowego, ufam, że zrobicie Państwo wszystko, aby dać jej taką samą drugą szansę, jaką przyznano innym osobom zaangażowanym w tę sprawę. Pamela Smart wielokrotnie prosiła o złagodzenie wyroku. W dwa tysiące czwartym roku stan New Hampshire odrzucił jej wniosek o zamianę kary. Kluczowym elementem w sprawach o złagodzenie wyroku jest przyznanie się do winy i okazanie skruchy. Dla Smart to nierozwiązywalny dylemat. Nie może przyznać się do przestępstwa, którego, jak utrzymuje, nie popełniła. Pozostaje więc trudna ścieżka, utrzymywanie niewinności przy jednoczesnym przedstawianiu argumentów, które w praktyce mogłyby posłużyć osobie przyznającej się do winy. Jednym z argumentów jest powoływanie się na badania naukowe sugerujące, że osoby poniżej dwudziestego piątego roku życia nie powinny być skazywane na dożywocie, gdyż ich mózgi nie są w pełni rozwinięte i nie powinny ponosić pełnej odpowiedzialności za swoje czyny w taki sam sposób jak starsi przestępcy. Decydujący sprzeciw prokurator generalnej wobec jej obecnego wniosku wskazuje, że według śledczych Smart nadal nie przyjęła pełnej odpowiedzialności. Zastępca prokuratora generalnego pisał, że media, świadkowie, sędzia prowadzący sprawę i prokuratorzy są winni, a jej próby obwiniania innych za uwięzienie odzwierciedlają nie tylko jej winę, ale też trudności w resocjalizacji. Smart przyznaje, że przyznanie się do zorganizowania morderstwa byłoby kłamstwem, choć część argumentów uważa za przekonujące. Wyjaśnia, że przez wiele lat wszystko było winą całego świata, tylko nie jej, i że w głębi duszy nie chciała przyjąć odpowiedzialności. Dziś twierdzi, że zmieniła sposób myślenia i czuje się odpowiedzialna za śmierć męża. Kiedy o tym myśli, uznaje, że wszystko było jej winą, a gdyby nie podjęła początkowej, okropnej decyzji o romansie, nic by się nie wydarzyło. W domu na wyspie w New Hampshire matka Pameli Smart, Linda, codziennie pokonuje pieszo trzy mile, mając nadzieję, że dożyje momentu, gdy jej córka wyjdzie na wolność.
Linda przyznawała, że jej czas się kończy. Wspominała, że miała czterdzieści dziewięć lat, kiedy to wszystko się zaczęło. Poszukiwanie wskazówek i śledzenie postępów sprawy stało się jej codziennością, choć jej mąż miał już tego dość. Pewnego popołudnia, rozmawiając przez telefon, opowiadała, że odebrała wiadomość od informatora i modliła się, prosząc, by sytuacja się odmieniła. Linda napisała książkę, jednak nie mogła znaleźć wydawcy. Obecnie współpracuje z innym agentem literackim. W Nowym Jorku Pam, doradczyni akademicka i rzeczniczka Smart, stara się odpierać próby wciągnięcia ich w medialną sagę. Są ludzie, którzy chcą stać się graczami, chcą wszystko rozwiązać, ale tylko im przeszkadzają. Mówi. Na litość boską, nie rozumiem, dlaczego to ma taką siłę przetrwania. Jej skrzynka pocztowa wypełnia się listami od czytelników. Niektórzy piszą wprost, że mają nadzieję, iż Smart zgnije w więzieniu i będzie zbiorowo gwałcona każdej nocy, co pokazuje skalę nienawiści i fascynacji, jaką wzbudza ta sprawa. Dziś Pamela Smart żyje w więzieniu o zaostrzonym rygorze w Nowym Jorku, gdzie granice między prawdą a legendą dawno się zatarły. Miała dwadzieścia trzy lata, gdy ława przysięgłych uznała ją winną manipulowania nastoletnim kochankiem, by zabił jej męża, i została skazana na dożywocie bez możliwości zwolnienia. Jej postać wciąż splata się w wyobraźni opinii publicznej z nagłówkami tabloidów i fikcyjnym wizerunkiem bohaterki filmu Za wszelką cenę z Nicole Kidman. Historia Pameli wciąż budzi zainteresowanie opinii publicznej, szczególnie teraz, gdy w U S A ponownie analizuje się wyroki dożywocia bez możliwości zwolnienia. Paul Maggiato, prokurator prowadzący proces, określił ją mianem socjopatki. Z drugiej strony wsparcie otrzymała od znanych amerykańskich feministek. Ich głosy znalazły się w obszernym wniosku skierowanym do gubernatora New Hampshire, domagającego się zamiany wyroku i umożliwienia Smart ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Biuro prokuratora generalnego sprzeciwia się temu, argumentując, że Smart nie zasługuje na litość ani współczucie, że obarcza winą innych za swoje czyny i obecną sytuację, zamiast wziąć odpowiedzialność za siebie. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii. Jeśli ta opowieść Was zainteresowała, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i podzielcie się podcastem z innymi. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich spraw, prawdziwych, złożonych, czasem niewygodnych, zostańcie ze mną na dłużej. Zachęcam do podbicia tego odcinka, co pozwoli dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Oczy zbrodni. Julita Maria M.